Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ósmą niedzielę zwykłą w ciągu roku. I dzisiaj w liturgii Słowa Bożego w Ewangelii według świętego Łukasza dostajemy trzy przykłady i jedną zachętę od Pana Jezusa. I pierwszy z przykładów to przykład, w którym Pan Jezus zadaje nam pytania, czy może niewidomy prowadzić niewidomego, czy nie jest tak, że oboje wpadną do dziury? I poprzez to pytanie Pan Jezus stawia nam je również, zachęcając, abyśmy się zastanowili, czy możemy prowadzić ludzi do Jezusa, czy możemy prowadzić ludzi po kartach Ewangelii, czy możemy prowadzić ludzi poprzez miłość Bożą, kiedy sami tej miłości nie dostrzegamy, nie widzimy, kiedy nie znamy słów kart Ewangelii, kiedy nie znamy nauczania Pana Jezusa. Drugi przykład z dzisiejszej Ewangelii to Pan Jezus mówi o tym, że czy może uczeń przewyższać swojego nauczyciela? I poprzez ten przykład Pan Jezus chce nam pokazać, że my często jesteśmy bardziej święci niż sam Pan Bóg. My często stawiamy się nad Pana Boga, stawiamy się ponad Pana Boga, kiedy osądzamy, o, o, oczerniamy drugiego człowieka, kiedy stajemy się właśnie Bogam, Bogiem dla drugiego człowieka. I trzeci, także chyba najpiękniejszy przykład, to przykład o tym, jak Pan Jezus mówi, dlaczego widzisz to źdźbło w oku swojego brata, a nie widzisz belki we własnym oku? Pan Jezus chce nas poprzez to zachęcić do tego, abyśmy no właśnie przede wszystkim na samym początku dostrzegli u siebie wady, grzechy, błędy, nad którymi musimy pracować, a dopiero później upominać drugiego człowieka, mówić, aby zmienił swoje życie, aby poprawił to, co w swoim życiu jest, co w jego życiu jest nie najlepsze. I to znamienne słowo, ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii, w której to Pan Jezus zachęca nas, abyśmy patrzyli, słuchali, mówili sercem, sercem pełnym miłości Bożej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.